Dokładniej, matka. O, tam obok jeszcze zaciek jest, o.
Żebym ja ci zacieku nie pokazała. Nie no, nie wytrę tej krwi, no. Przeżarło się na wylot chyba.
Tam jeszcze stąd widzę, że jest ciemna plama.
Tym pani spróbuje.
No przecież takim samym myję.
Nie takim samym. Pani ma taki szajs robiony tylko na nasz rynek wschodni, no. Ta sama nazwa, a do nas idzie badziewie. Tym pani spróbuje, oryginalna chemia z Niemiec.
No, mama porówna sobie fajki sprzedawane u nich, a u nas. Jaka różnica? Trzeci świat.
No jak, schodzi?
Jakby schodzi.
No. Schodzi, panie prezesie.
Ty też mi zejdź z oczu, płatny zdrajcu, pachołku Rosji.
No po co tak? Dlaczego? No.
Już panu minął szał?
Trochę tak.
To proszę, pozbywamy się negatywnych emocji, proszę. Wyrzucamy negatywne emocje, wyrzucamy mocno, mocno, tak jest. Energicznie, miękkie nadgarstki, prezesie, tak jest. I odrzucamy czarne myśli, daleko, daleko, tak. I za siebie. I za siebie, tak. I dmuchawce po niebie. Może na konkrecie będzie łatwiej. Daleko po niebie. Daleko, daleko. Tak jest. To było niestandardowe szkolenie P R-owe. Nabieramy nowej energii. Tak jest. Palce razem, tak jest. Nie można stracić czujności. Trzeba być podejrzliwym nawet w stosunku do najbliższych. Bez tego to co? Nabrali pana, że da się Donalda uwalić. I wszyscy się wstydu najedliśmy.
No ale bo y, Rysiek mnie zapewniał, bo y, Witold mnie zapewniał.
A, Rysiek, Rysiek, Witold, dmuchawce. Jak ćwiczyliśmy? Trzeba swój rozum mieć. Ja, ja, siebie trzeba słuchać.
Adam, to prawda, to było od początku do końca ustawione, ta intryga z, z Mariuszem Kapusiem?
Oczywiście. To było tak. Najpierw spotkałem się z Mariuszem ze służb i Sławkiem z I P N-u. Panowie, zaprosiłem was tutaj, ponieważ potrzebuję waszej pomocy. Należy przebić emocjonalne bariery prezesa. Do tego celu wymyśliłem pewien rodzaj politycznej psychodramy. Akcja nosi kryptonim Piw-Paw. A potem namówiłem naszego Mariusza.
Zgodził się od razu?
Prawie.
Potem odszukałem kolegę, byłego aktora, żeby zagrał generała.
Antoni maczał w tym palce?
Maczał o tyle, że jego misiek wytypował generała, który pożyczył nam mundur, a potem poszło gładko. I podpis. Sławek spreparował dokumenty. Sik. Mariusz załatwił ostrą amunicję, a pani Basia podmieniła ostrą amunicję na ślepaki.
Polska będzie z ciebie dumna. Basiu, spokojnie.
Ale to <laughs> widzieliście, że będę strzelał?
Wiedziałem, że jak prezes wpadnie w szał, to jest nieobliczalny.
No skąd?
Parę razy widziałem pana w akcji na mównicy. W Sejmie i na wiecu. A potem poszło gładko, wystarczyło się nauczyć tekstu.
On bez pana byłby jak walizka bez rączki. On bez pana byłby jak walizka bez rączki.
A krew wyglądała jak prawdziwa.
Efekty specjalne. Cały czas miałem podgląd i nasłuch sytuacji, bo podłączyłem się do pańskich kamer.
A ty wtedy gdzie byłeś?
W ukryciu.
Ostatnia rzecz. Dlaczego Mariusz do tej pory chodzi yy, z bandażem na głowie?
Mała niedoróbka. Nie wiadomo, jakim cudem jeden pocisk okazał się ostry i kula otarła się o czaszkę. Niech pan nic nie mówi.
No! Jestem! Z powrotem.
O, gdzie to pan był?
Yy, yy, służbowo w Słowenii. Zaraz, czy na Słowenii? Ja nigdy nie wiem, jak to się mówi.
Gdzie to jest?
Yy, no wie pani, gdzie są nasze góry, te Tatry.
No.
No, to jeszcze na dół dwie godziny się leci samolotem.
Mhm. I co pan tam załatwił?
Tak, pogadałem. Generalnie, żeby był pokój. Mhm. Jak nie wiadomo, co mówić, to, to mówi się, żeby był pokój. I jeszcze taki sobie magnesik do kolekcji kupiłem na lodówkę.
Ładne.
Będę miał.
O Jezu. Proszę bardzo, panie prezesie, sok. Dla pana agrestowy sama wyciskałam.
Nie, znowu, znowu ten agrestowy. No ile można? Dzień w dzień pani to zabierze, no przecież.
Dobrze.
Ale pani też w tym wzięła wszystkim udział.
A czy pan prezes wie, ile to mnie zdrowia kosztowało? Pan Adam powiedział, że trzeba, to, to trzeba.
No ale szczerze mówiąc, no to świetnie pani zagrała. Pani Basiu, no to do teatru pani powinni wziąć, żeby pani tam występowała.
Nie, to nie dla mnie. W teatrze teraz trzeba się rozbierać do naga i przeklinać. To nie ja. Ja już może zostanę tam, gdzie jestem. Ładnie panu z tą aureolą. <laughs>
A, <laughs>
No.
Panie prezesie, tu ma pan słuchawkę, tu tablecik.
No. Co mówi się?
Niech pan się nie boi, tłumacz będzie na żywo.
A.
Nasz.
Mhm.
Tu słychać, tu widać. Nieodwrotnie.
Eee, tak.
A, a gdyby ten Donald pytał pana, gdzie pan jest, to to jest ważne.
Mhm.
Jest pan trzysta metrów pod ziemią w supernowoczesnym centrum dowodzenia, żeby zrobiło na nim wrażenie.
Mhm. Tak.
Masę forsy wywaliliśmy na tę całą scenografię. Betoniarka sama. Jaki to koszt?
Ściany mają pięć metrów grubości, beton zbrojony, żeby wiedział, ile wydajemy na obronność.
Mhm.
Bo pan pamięta, jaki jest cel naszej rozmowy.
No tak. Yy, żeby przys- przysłał to więcej wojska amerykańskiego swojego, tego, to raz, dwa, spytać, czy jak Rosjanie zaatakują, czy nas obronią.
I?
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 Wizy jak zwykle.
Wizy. Wizy. Tak, wizy. To tak, to, to jak, jak zawsze wizy, tak. No, wiadomo, że on chce, a kongres nie może. Wizy, dobrze. A, a on o co mnie będzie pytał?
Może pana zapytać, kim pan jest i gdzie jest Polska, ale...
Dobrze.
Może soku się pan napije.
A jaki jest?
Agrestowy.
A.
Dobry, kwaskowy, no.
Nie, nie, dziękuję, to nie.
No to wylewam.
Dobra, to, to jak się ma zmarnować, to pani da.
Mm. Proszę.
Ja zapomniałem. Ja mam dla pani taką specjalną tamtejszą wódeczkę.
Dziękuję.
Pani Basiu, to może tak po maluchu. A tym sokiem popijemy.
Nie mogę, no w pracy jestem.
Jutro wolne i koniec sezonu.
A to w sumie po małym.
A tam co się dzieje?
Telekonferencję z prezydentem szykują.
Ze mną?
O! Nie no, gdzie? Z amerykańskim tym nowym.
Za lepszych i gorszych prezydentów.
Nie, nie, Aleksander to Białoruś, a jestem Jarosław z Polski. Tak.
Yeah, sorry.
Hmm.
Wrong. Some loser got my little pieces of paper stuck together.
A.
Oh, wait, I can see you now.
No.
Hello, Mister Putinski.
Your country's got a great location, and I know that you are going to make Poland great again.
No nie wiem.
And you have no Mexicans. They're the worst.
A, no.
Wow. You've got a great office.
Thanks.
What's that?
To jest ym, taki specjalny taki sztab operacyjny, który no, jest odporny na uderzenia bezpośrednie pocisków wszystkich możliwych. Nawet by wytrzymało, jakby meteoryt takiej średniej wielkości pla planety uderzył, bo to jest pięć metrów betonu zbrojonego.
Wow.
No. A bo my jesteśmy, w masę pieniędzy wydajemy na obronność, a jesteśmy sojusznikami razem z wami i jakby ktoś was napadł, to my możemy pomóc. I dlatego jest pytanie do pana, do ciebie, czy mógłbyś nam przysłać więcej amerykańskiego wojska od siebie, żołnierzy różnych.
What for?
No bo my mamy za wschodnią granicą jeszcze gorszych ludzi niż wasi Meksykanie, to mur to to nic nie da, to co to dla nich?
Wait a minute. Poland. Walesa's from Poland. Great guy. A real winner. He told me once I was going to be president of the United States.
Hmm.
Smart guy. Do you know him?
Piąte przez dziesiąte.
Give him my regards when you see him.
<laughs> Nie słyszałem tego ostatniego, to nie wiem.
Ale dlaczego? Ja, ja nie rozumiem, o co chodzi. Żebym ja coś źle zrobił, coś ukradł. Ja nie. Pomagam, wspieram, podpisuję. Publicznie złego słowa nie powiedziałem. A mógłbym czasem tam prywatnie coś między sobą, to, ale to też nie. A tamten to jest wariat. Na poligonie kulturalnie mówię. Daj tą lornetkę trochę mi popatrzeć. Trochę ty, trochę ja, no jedna jest. A ty nie, nie, ja tu pierwszy byłem, to jest moja, odejdź. Jeszcze na drugą kadencję. Tak.
My friends, I have to go. I've got some things to bomb today. It'll be huge.
Właśnie, jak nas napadną, to też ich zbombardujesz, prawda?
Sure. Uh, listen, My wife, she loves cats.
O.
I heard, Mister Puczynski, that you love pussycats too. She wanted me to show you our pussy.
Ojej.
Isn't she lovely?
Bardzo.
I love to touch her.
<laughs>
Mister Puczynski, I bet you'd love to grab her.
Ja też mam kota. Też mam kota, na dwa. Przynieś jednego. Mariusz, yy, wsiądę. Pokażę kota zaraz.
What happened? Someone broke through your fifteen-foot concrete Polish wall.
Nie, nie, to jest specjalnie szkolony żołnierz nasz do przybijania bunkrów.
Fantastic. Tremendous. I'll send some Marines over and you'll have to teach them those tricks. Just don't let the Mexicans find out.
Nie.
Otherwise, they'll break through my big wall. My huge wall like guacamole.
Mhm.
Sorry, I've got another call.
Moment, jeszcze zanim... Y, to jeszcze chciałem o wizach.
Vladimir?
Wspom-
Hello, Vlad, my friend.
Przepraszam. Jeszcze...
How are you?
Y, halo. Jest pytanie. Halo. O, jest pytanie o te wizy. Chciałbym spytać o... Rozłączył się.
Ale ja im jeszcze pokażę. Ja jeszcze im się tak odwinę. Oj się zdziwią, o, zdziwią się, oj się zdziwią się panowie. Tak będzie. Witam pana bardzo serdecznie. Zapraszam dzisiaj do siebie. Oj, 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 ja dzisiaj nie mogę. Nie może pan, tak? Pan tu już nie pracuje. Do widzenia panu. Ale pan prezes, pan pre... Co pan prezes się pyta? Co pan prezes?
Cicho, Andrzej, cicho, cicho, cicho.
Prezes to mnie może powachlować liściem palmowym tak długo.
Ale jaja, matka!
Tomek, dobrze, że jesteś. Odprowadź pana prezydenta, żeby nieszczęścia jakiego nie było tu.
Chodź, Andrzeju, przewietrzymy się.
Czekaj, czekaj, czekaj. Magnes. Gdzie jest mój magnes?
Jest.
Magnes. O.
Mam. Już wkładam. Wkładam do kieszonki, żeby nie zginął. O. <laughs> Zaszyte.
A, no tu, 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 tu.
Tu? O, jest tu dziureczka. Bach! I gili, gili, gili. <laughs>
Kup mi kolę.
Co?
Idę do domu.
Tak jest.
Agatka. Agata!
Spokojnie.
No i muszę wylać, co zostało.
No, przepraszam, szefie, no ale się schyliłem po tego kota, tam mi się w głowie zakręciło, noga mi poszła w przód i...
Właśnie, właśnie niechcący super świetnie wyszło. Niechcący załatwiłem wszystko, co chciałem, oprócz tych wiz. A to wizyt. Jak Adam? <laughs> Zadowolony ze mnie jesteś, co?
Szczerze? Nie bardzo.
Czego nie bardzo?
Nie był pan podejrzliwy.
Jak nie byłem?
Gdyby pan był, to by się pan zorientował od razu, że to nie był prawdziwy Donald, tylko podstawiony słup. Aktor prawdziwy będzie jutro.
Znowu pan się dał zrobić w jajo. Nienawidzę was!
Wspaniale! Uwalniamy emocje, tak jest! Wyrzucamy złą energię, tak! Cudownie!
Ważna jest historia i aktorzy. Ważna jest historia i aktorzy. Dobrze napisane scenariusze. Świetnie napisane scenariusze, dobrze zagrane filmy do obejrzenia na showmax kropka com.
Podejrzyj filmy o podglądaniu, które sam wybrałem na showmax kropka com.
Genau, ja, ja, ah, ah, mein Führer!
Najlepsze filmy ekumeniczne do obejrzenia na showmax kropka com.